Bieżącego roku wpłynął wniosek pana burmistrza Adama Ciszkowskiego w, w sprawie zwołania sesji nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Halinowie z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy: otwarcie obrad sesji, stwierdzenie quorum Rady Miejskiej w Halinowie, przyjęcie porządku obrad i następujące uchwały znalazły się w porządku obrad zaproponowanym przez pana burmistrza. To jest tak: informacja kierownika M O P w Halinowie pod tytułem Ocena zasobów pomocy społecznej. Punkt kolejny: podjęcie uchwały w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela gminy Halinów. To dwie takie uchwały będą i jedno wyróżnienie zasłużone dla gminy Halinów. Kolejny, i kolejny projekt uchwały, który dzisiaj będzie omawiany, jest to projekt uchwały w sprawie założenia gimnazjum z oddziałami dwujęzycznymi w Brzezinach. I yy, kolejna jest to poprawka w regulaminie utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Halinów, ale to na koniec yy, yy, powiem. Szanowni Państwo, otwieram posiedzenie trzydziestej piątej sesji Rady Miejskiej w Halinowie. Stwierdzę kworum. Marcin Pietrusiński obecny, pan radny Bogdan Janczarek, pan radna Małgorzata Kaim, pan radny Dawid Wojda, pan radny Tomasz Dubiński, pan radny Leszek Gelo, pani radna Katarzyna Goździewska, pani radna Halina Kuć, pan radny Adam Ludwiniak, pani radna Anna Ludwiniak, pan radny Andrzej Milczarek, pan radny Jan Papis, pan radny Marcin Pawłowski, pan radny Marcin Sukiennik i pani radna Edyta Woźniakowska. Szanowni Państwo, stwierdzam kworum i przechodzimy do punktu trzeciego, przyjęcie porządku obrad. Chwilkę, ja tylko przypomnę, że w tym punkcie jakiekolwiek zmiany w porządku obrad mogą się odbywać tylko i wyłącznie na, za zgodą wnioskodawcy dzisiejszej sesji nadzwyczajnej, czyli pana burmistrza. W kwestii formalnej pani Edyta, tak? Bardzo proszę, bardzo proszę pani radna.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałabym złożyć wniosek formalny dotyczący dzisiejszego porządku obrad. Oczywiście wniosek jest uzależniony od zgody wnioskodawcy dzisiejszej sesji nadzwyczajnej, czyli burmistrza. Chciałabym poprosić pana burmistrza o zgodę na dodanie punktu przed uchwała w sprawie gimnazjum, punktu dyskusja i mm, przyjęcie uchwały w sprawie przeprowadzenia konsultacji na terenie sołectwa Cisie, całego sołectwa Cisie, w sprawie zmiany obwodu szkolnego dla gimnazjum. Pełne uzasadnienie przedstawię w punkcie podczas dyskusji. Oczywiście jeśli burmistrz zgodzi